Witajcie na kanale Tarot z Planem Duszy w czytaniach na maj. Zapraszam Was do czytań dla każdego znaku z osobna, ale jeszcze zanim zacznę, chciałabym e, powiedzieć kilka słów e, o nadchodzących wydarzeniach. Będzie kurs odczytu planu duszy online e, w maju od siedemnastego, siedemnasty, osiemnasty, dziewiętnasty. E, każdy bez względu na miejsce zamieszkania może brać w nim udział, bo oczywiście jeśli jest kurs online, to wiadomo, trzeba komputera, mieć komputer po prostu i można uczestniczyć. Jeśli e, chcielibyście wziąć udział w kręgu re- reinkarnacyjnym, będzie to spotkanie w Bydgoszczy na koniec czerwca, ostatni weekend czerwca. Jeśli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam, żeby wysłuchać być może naszej rozmowy, mojej i Włodka Osińskiego z Ars Libry, który będzie prowadził te warsztaty. Także tutaj gdzieś w rogu umieszczę literkę I. Tam będzie można kliknąć i tę rozmowę znaleźć. Oprócz tego zapraszam też na moją stronę. Tam znajdziecie książkę Plan duszy, która jest bardzo fajnym podręcznikiem, można by powiedzieć, do tego, żeby troszeczkę głębiej wejść, być może zrobić sobie odczyt planu duszy samemu. Można też przyjść na sesję, zapraszam przez moją stronę. Można się zapisywać i na te wydarzenia, i na kurs, i na krąg. Można też kupić książkę. I jeśli potrzebujecie sesji, to również tam znajdziecie na w w w kropka plan duszy kropka p l wszelkiego typu informacje i sesje i tak dalej. Dziękuję Wam też za to, że tutaj jesteście obecni, zaglądacie i wspieracie ten kanał. Bardzo jestem wdzięczna. No i w zasadzie zabieram się do pracy, także super, że jesteście, dziękuję i przechodzimy do czytań dla każdego znaku. Witam wszystkie raki w czytaniu na maj i odkryjemy za chwileczkę to, co tutaj u Was jest w głównej energii, nie tylko. Zobaczymy jeszcze drugą talię, gdzie będzie więcej kart. Z, tar- z kabalistycznego tarota będzie tylko jedna.
I zaczynamy. Ok, to będzie ta karta. Dziewięć kielichów? Proszę bardzo, przed chwileczką bliźnięta miały również tą kartę. Jakiś taki e, maj, e, w którym chodzi o to, żeby marzyć, żeby pozwolić e, emocjom przepływać, żeby e, służyć sobie i innym. Litera hebrajska Tet w tłumaczeniu oznacza mm, takiego smoka, taką energię bardzo mocną, e, która mm, ma dużą siłę sprawczą, więc być może właśnie jest to siła sprawcza, która może pozwoli spełnić Wam Wasze marzenia. A jakie to marzenia? Właśnie. E, to najpierw trzeba marzyć, więc może warto przekierować sobie swoją uwagę w stronę właśnie tego, co przepływa, tych marzeń. No, dla Was jest to bardzo dobry żywioł, ponieważ jest to Wasz żywioł, przynajmniej e, wszystkie raki, które czują w sobie te emocje, m, mają szansę tutaj się e, spotkać właśnie ze swoimi marzeniami w majowy czas. Zobaczymy teraz, co jeszcze oprócz tych marzeń spełnionych może się tutaj ujawnić. Zobaczę jeszcze, jaka jest Wasza energia majowa. Czytanie jest ogólne, więc takie potraktujcie. Może dotyczyć jakiegoś wydarzenia. Jest tutaj, może są tutaj jakieś potencjały, które będą z Wami rezonować. Także popatrzymy. Na początek rozłożę karty. No i popatrzymy, co dalej. To jest Wasza energia. Tutaj przeszłość, która ma wpływ na przyszłość. Teraźniejszość i przyszłość, o tak powiem. E, tutaj mamy jakieś wsparcie, bardzo taką energię pozytywną, która mm, ma Wam pomagać. Może właśnie w spełnieniu tych marzeń. Tutaj może być coś, czego nie widzicie, albo coś, co blokuje mm, przepływ, czy w ogóle te marzenia. Tutaj jakaś taka karta sumująca, mm, dająca informację jakby taką konkretną. A tutaj jest jeszcze taka ekstra karta porady, dodatkowego słowa na maj.
Czwórka kielichów w tle. Wiecie, robiłam przed chwilą czytanie dla bliźniąt i w tle również była czwórka kielichów. Była to inna talia, natomiast karta taka sama. Myślę, że jest coś na rzeczy, ponieważ wygląda na to, że macie wejść w jakiś taki czas zmiany. Zmiany. Jeśli ktoś nie marzył, to ma zacząć. Jeśli ktoś trzyma przeszłość, czy jakby żałuje czegoś, czy jest w takiej swojej bardzo pesymistycznej energii, zablokowanej wizji, to właśnie czas jest to zmienić, ponieważ wchodzimy w czas światła, ciepła. Czemu nie skorzystać i nakręcić się pozytywnie, zwizualizować sobie rzeczy, o których marzymy gdzieś tam głęboko w sercu. Myślę, że może jest czas wyjść z takiej szarości i, ta, i tak to jest, że maj często jest właśnie miesiącem, w którym wchodzimy w taką pełną wiosnę. Czasy się zmieniają, klimat się zmienia i trochę to inaczej wygląda teraz niż wyglądało kiedyś, kiedy ja byłam jeszcze młodą kobietą nawet, czy dziewczyną. No i tak to jest. Tym bardziej trzeba korzystać, bo czas mija i trzymanie się na uboczu, czy w szarościach, czy w negatywności może Wam przeszkadzać. Dlatego w, w otoczeniu może chodzi też o zbudowanie sobie struktury takiej odporności emocjonalnej, albo uwolnienie czegoś, co Wam przeszkadza żyć pełnią życia, albo marzyć. Z przeszłości idzie tutaj szóstka buław. Karta zwycięstwa, czyli coś zostało tutaj wyrównane, być może coś zostało e, osiągnięte. Jest tutaj kupa aparatów e, fotograficznych i Wy możecie być w centrum uwagi. Ponieważ ta talia to jest właśnie talia, która pokazuje, tak jakbyśmy my byli tutaj w centrum uwagi, e, zwycięzcy, którzy przeszli do kolejnego etapu. I być może właśnie to zwycięstwo powinno być dla Was ważne i istotne. Skupienie się na tym zwycięstwie, na tym, co zostało osiągnięte w przeszłości, to może być istotny szczegół, który przychodzi tutaj w maju, żebyście by przypomnieli sobie o tym, albo być może, żebyście tutaj wzięli to pod uwagę, to zwycięstwo, to rozpoznanie, to bycie gdzieś tam w, w równowadze też, ponieważ szóstki generalnie mówią o równowadze i teraz w teraźniejszości w maju pokazuje nam się szóstka monet. Energia dawania i brania to jest też zasilanie innych, którzy są mniej szczęś- mniej szczęśliwi czy mniej zamożni. To jest takie wspomaganie i wspieranie. I teraz możecie wy wziąć z tego kubeczka, albo to możecie być wy, którzy będziecie dawać z tego kubeczka. I chodzi o to, żeby utrzymywać taki poziom równowagi. Ale to nie tak ma być, że jeśli ja dostanę, to tobie zaraz oddam, bo nie na tym rzecz polega. Być może chodzi o to, żeby podać dalej, żeby mieć na uwadze innych, żeby mieć empatię i wchodzić w równowagę, zarówno w tej kreatywności i w tym poczuciu, że coś tutaj osiągnięte zostało w, przyszło- w przeszłości i być może macie taką sytuację, która pozwala Wam dawać, a być może chodzi o to, żebyście pomimo zwycięstwa nie otrzymaliście dostatecznej ilości zadośćuczynienia za to, to może chodzi o to, żebyście teraz otrzymali. Ale tutaj, żeby otrzymać, to jeszcze trzeba mieć, znaczy trzeba być otwartym na to, żeby wziąć. My czasami jesteśmy zbyt dumni, żeby wyciągnąć rękę. Po jałmużnę, tak nam się wydaje, ale to nie o to chodzi. Sami z siebie często ludzie chcą dawać, ale nie wszyscy chcą przyjmować, bo są ludzie, którzy za żadne skarby świata tego nie zrobią. I tutaj ta energia czwórki kielichów w tle i w atmosferze mówi o tym, że tutaj może tak być, że trochę będziecie czuli się zamknięci. Z jednej strony są tu jakieś marzenia, które mają chęć się spełnić, a z drugiej strony pewnego rodzaju izolacja, izolowanie się, brak aktywności. To zobaczmy. Przyszłość. Karta Świat. Karta, która pokazuje, że macie szansę osiągnąć jeszcze większy sukces. Czyli macie sobie szansę wymarzyć spełnienie w tej dziedzinie i w tej sferze, o której marzycie, żeby się spełniło, tak? Osiągnięcie apogeum, szczytu, końca, celu, ale z sukcesem, tak? Czyli zobaczcie, ilość tych motyli. Tutaj jest zobaczenie, że wszystko kończy się bardzo dobrze. Do, docieramy do celu, czyli taka manifestacja tego, co być może było kiedyś w sferze marzeń, to teraz nagle przeszło w sferę taką, taką konkretną celu, który osiągacie. To może być też zakończenie pewnego etapu, takie podsumowanie czegoś, przejście do kolejnego etapu, bo kolejny krok to może zaczniemy od głupca z powrotem, czyli wyruszymy w kolejną drogę czy podróż. Różnie to może wyglądać. A wy co na to? Jaka jest wasza energia?
No tutaj mamy króla, króla monet, czyli kogoś, kto ma, kto wie, kto posiada. Więc dla tych, którzy chcą się czymś dzielić, wspierać innych, to jest bardzo dobra energia i to nie musi być wspieranie pieniędzmi, finansami, to może być wsparcie jestestwem, energią swoją, wiedzą, obecnością, bo to, to wydaje się, że jesteście tutaj bardzo obecni. Dla niektórych to będzie taki moment mm, rozpoznania, że coś, co się udało w przeszłości tutaj, za co byliście, byliście rozpoznani, gdzie wszyscy tutaj stali i, i uważnie Wam się przyglądali i mm, gratulowali Wam, to mieli czego? Ponieważ y, będziecie uosabiać tą energię bardzo silnego powiązania z ziemią, takiej mądrości, zrozumienia, że życie jest ważne, ale też marzenia są ważne i realizacja tych marzeń jest ważna, istotna. Więc zacznijmy od marzeń, a potem te konkrety same się pojawią, bo już w tym momencie mamy ziemię, ziemię, bardzo y, takie energie konkretne, no i cesarzową w obfitości tutaj, w tej energii e, takiego błogosławieństwa i tego, co jest dla Was mocno dostępne. Powiem, że mm, obfitość jest przy Was. Jest tutaj e, miłość, jest e, nowe życie. I to nowe życie właśnie w postaci e, tej cesarzowej jest to bardzo konkretne, bardzo silne powiązanie z ziemią, z energią ziemi, z manifestacją marzeń. I myślę, że całe to czytanie mówi o tym, że ta równowaga, jakieś osiągnięcia z przeszłości, to co zrobiliście wcześniej, to, że umieliście się podzielić z kimś, być może potrzebującym, albo umieliście y, otrzymać coś w momencie, kiedy potrzebowaliście, doprowadzi do tego, że w maju będziecie mogli być tym, kto będzie wspierał, kto będzie pokazywał świat, kto będzie mówił o miłości, albo miłość jakby będzie tym, co najważniejsze. Dla niektórych z Was to może być też podjęcie pewnych decyzji. Królowie siedzą w Hokma na drzewie życia i to jest podejmowanie decyzji. Na przykład może to być decyzja o tym, że teraz jest czas na to, żeby mieć dzieci, skoro jest tutaj tak dobrze i tak obficie, tak? I tak tutaj jest taka równowaga. No i tutaj dziesiątka mieczy jest w tym miejscu, które jest tą taką słabością, można by powiedzieć, albo kartą, której nie chcecie, to może być też blokada.
I tutaj ta dwójka mieczy pokazuje, że ten proces decyzyjny w maju, jeśli będziecie chcieli na przykład mieć dzieci, to jakby nie dacie sobie szansy jeszcze na takie decyzje tak ważne, na, podję- na ich podjęcie. Tutaj coś się w pewnym sensie blokuje, albo wy sami po prostu cały czas gdzieś tam macie przemyślenia. W przeciwieństwie do całego czytania wcześniejszego, czyli tych wszystkich kart, które się pojawiły, ziemia jest tutaj wiodąca. Mamy ogień, mamy wodę. To powietrze to jest um, taka eliminacja możliwości wejścia w taką przestrzeń, w której mogę osiągnąć sukces. Sam siebie blokuję, czy sama siebie blokuję poprzez taki brak jasności. Zawsze jakby są dwa wyjścia, są dwie pary drzwi i każdy z tych drzwi jawi się jako coś, co mogę ewentualnie odkluczyć, otworzyć, wejść, ale może nie. Tu niebieskie, tu zielone. Hmm. No właśnie. To jest umysł, który próbuje tutaj coś wymyśleć. I za każdym razem dochodzi do jakiegoś wniosku, który blokuje wniosek poprzedni. I to jest czasami duży problem. No to zobaczmy, co jest tutaj podsumowaniem. As kielichów. No jaki piękny. Jest to energia otwarcia serca, miłości, e, uczuć, empatii, e, nowego życia. Życia, które się może przed Wami otwierać i na które jesteście już gotowi. Tyle tylko, że Wasza głowa cały czas gdzieś tam próbuje coś rozwiązać. Próbuje wymyśleć, że może musi podjąć jakieś decyzje, ale nie może, bo jedna decyzja to jest mało, a druga decyzja to nie wiem, a trzecia to jeszcze w ogóle gorzej. I takie wchodzenie w takie dywagacje, które do niczego nie prowadzą. Natomiast taką ekstra poradą jest osiem buław. To jest przyspieszenie, to jest udanie się w podróż, to jest wysłanie informacji, to jest takie bycie w miejscu, w którym trzeba ognia, czyli tutaj chodzi o pasję. I to jest ta pasja, którą wcześniej gdzieś tam, ta pasja może wcześniej Was doprowadziła do zwycięstwa, do e, takiego bycia w centrum uwagi, do takiej równowagi wewnętrznej też, rozpalenia. E, a ósemka buław to jest nadanie formy, to jest przejście jeszcze dwa kroki dalej, tak? Czyli chęć zrealizowania czegoś, e, co wcześniej było i było sukcesem, a teraz e, jakby potrzeba jest, żeby kontynuować i wejść w tą przestrzeń tego dostatku, obfitości, miłości. I to wszystko jest. Natomiast od Was bardzo zależy, Czy opanujecie umysł i czy opanujecie tutaj te, te takie myśli, które siebie wzajemnie eliminują. Może zobaczymy, co tutaj w przyszłości ta karta Świat jeszcze na początek nam przyniesie. I tą dwójkę mieczy też sobie obejrzymy. Trzy buławy. No to tak jak mówiłam, może to być dla niektórych par, może to być chęć e, posiadania potomstwa, oczekiwania na potomstwo, ponieważ mamy tu tą cesarzową, więc jest tutaj taka możliwość. Myślę, że jest tutaj bardzo taki dobry czas na to, żeby postarać się o to. Dla innych to jest sukces, to jest bycie w takim miejscu, w którym ten sukces jest nieunikniony, tak powiem. Tu jest wszystko to, co było potrzebne wcześniej do tego, żeby ten sukces osiągnąć. Natomiast umysł, który oczywiście zawsze stoi na straży i myśli, żeby nie po, po, popełnić żadnej po, pomyłki i wymyśla tutaj scenariusze, które się eliminują, mm, przeszkadza. I macie się skupić na marzeniach. Na tą dwójkę nam przyszła tutaj karta dziewiątki mieczy, czyli mamy ponownie dziewięć mieczy, dziewięć kielichów, przepraszam. Dziewięć kielichów jako główna energia miesiąca i tutaj mamy dziewięć kielichów. Ponownie dociągnęłam tą kartę na tą dwójkę mieczy. Macie marzyć, a nie myśleć. Nie, nie macie wymyślać albo przewidywać. Te przewidywania mogą Was do niczego nie doprowadzić. Natomiast z tych marzeń na pewno jedno będzie zrealizowane. Dostaniecie złote takie jajo, z którego może wykluć się tutaj wielka miłość, fascynacja. I tu nie chodzi o to, że wszyscy będą zaraz mieli dzieci albo będą, nie wiem, tutaj jeszcze mieli jakieś miliony, bo to nie o to chodzi. Chodzi o to, żebyście zrealizowali, czy żeby wasze marzenia się spełniły. I ten miesiąc wydaje się być przepięknym miesiącem na to, żeby marzyć i pokazać sobie i do wszechświata wysła, wysłać taką informację o tym, co jest waszym marzeniem, o czym chcielibyście, co chcielibyście, żeby się wymanifestowało w waszym życiu. Także marzenia górą w maju. One mogą być bardzo konkretne. Zobaczymy jeszcze, karta wyroczni tutaj nam podsumuje to całe czytanie.
Ja Was przepraszam, ale tu piesek się właśnie odzywa na dole. Wdzięczność. Przede wszystkim chodzi o to, żebyście byli wdzięczni za to, co już posiadacie. Za naturę, za kwiaty, za wiosnę, za słońce, za to wszystko, co dostaje, dostajecie, dostaliście wcześniej, za to rozpoznanie, za zwycięstwo i żebyście potrafili to wszystko docenić. Im więcej wdzięczności, tym więcej do Was może przyjść właśnie tego, za co jesteście wdzięczni. I wtedy te marzenia będą się praktycznie same realizować. Jeszcze patrzę, co tutaj pisze nasza autorka. Ona pisze tutaj o tym właśnie, żeby nie mm, zatrzymywać się na myślach i na myśleniu o tym, czego nie mamy. Bo wtedy na pewno te marzenia będą w sferze marzeń. Chodzi o to, żebyście celebrowali sukces w maju, żebyście marzyli o tym, o czym chcecie marzyć. I bez takiego myślenia, że o, ale to takie marzenie, ale to przecież się i tak nie spełni. Nie w ten sposób. Marzenia mają być pełne, spontaniczne i mają być w was, po to, żeby to życie nabierało takiego czaru. Chodzi o to, żebyście dziękowali za to wszystko, co macie i żebyście byli tacy bardzo pozytywni w stosunku do siebie i do innych i ofiarowali innym pomoc, jeśli poczujecie, że macie z czego dawać. Także taki maj bardzo może być ciepły, może być tutaj bardzo dobry miesiąc, jeśli sobie na to pozwolicie. I to wszystko ode mnie na dziś. Do usłyszenia i do zobaczenia.